Jak zadbać o jakość plonów cebuli i odporność na szkodniki w trudnych warunkach klimatycznych? Właśnie w czasie tego wydarzenia zaobserwowaliśmy wyjątkowo udane plony cebuli i z tego filmu dzięki naszym ekspertom dowiecie się o zastosowanej przez nas technologii. Między innymi zastosowaliśmy preparat Kamax, który wyróżnia najwyższa zawartość potasu, bo aż 56%. Super 50, biostymulator nowej generacji o udowodnionym działaniu, doskonale przygotowuje i osłania rośliny przed stresem abiotycznym. Poza tym nasi eksperci opowiedzą o Belfrutto, o Natural Crop SL czy SmartSilu. Posłuchajcie.
Technologii. Na części pola zastosowaliśmy preparat Kamax. Jest to wysoko skondensowany potas. Wiadomo, że w tym okresie cebula wymaga największych ilości potasu i jest to składnik, który decyduje o budowaniu plonu i o też bardzo dobrym przechowywaniu później tych plonów. Także Kamax zawiera aż 56% potasu w swoim składzie. Co ważne, nie zawiera azotu i zawiera również niedużą ilość fosforu. Jest bardzo łatwo rozpuszczalny i od momentu budowania plonu, od momentu tworzenia zgrubienia powinien być podawany w dawce 3, maksymalnie do 4 kg na hektar. Może być łączony z fungicydami, z insektycydami. Także zdecydowanie Kamax robi różnicę tutaj w odżywieniu w cebuli, ale i innych warzyw przechowalniczych.
A teraz krótko o Belfrutto Complex.
Jest to organiczno-mineralny nawóz, zawiera również 14% siarki, ale co najważniejsze, zawiera również kwasy humusowe. W każdych 100 kg nawozu Belfrutto znajdują się 3 kg kwasów humusowych, które oddziałują nie tylko na roślinę uprawną, ale również na glebę. Pobudzają życie mikrobiologiczne, użyźniają tą glebę, a wiadomo, gleba to jest podstawa dobrego plonu każdej uprawy. Także zachęcam do zapoznania się z naszą ofertą. Belfrutto dostępny jest w hurtowni Flortom w konkurencyjnej cenie.
A teraz krótko koleżanka, która fascynuje się szkodnikami w uprawach i powie, jak sobie z nimi radzić.
Postaram się króciutko. Wiecie Państwo, że już od ładnych paru lat, w związku z tym, że ociepla nam się klimat i borykamy się z długofalowymi suszami, uaktywnił się bardzo wciornastek. Malutki taki przecinek, jak ja to nazywam, ledwo widoczny, który się chowa w pochwach liściowych, później wychodzi na żer.
Natomiast jest bardzo, bardzo, z każdym rokiem jest jego bardzo, bardzo dużo i w momencie, kiedy się w zasadzie pojawia od końca kwietnia bądź początek maja, to nie opuszcza nas aż do zbiorów. I teraz tak, głównymi, oczywiście tutaj monitoring, proszę Państwa, jest podstawą. Musimy obserwować swoje pola, z tego względu, że metodyki, które opisują, że wciornastka należy pod koniec maja oglądać na cebuli z siewu, to już w tej chwili jest historia, ponieważ klimat nam się zmienia, dlatego trzeba naprawdę obserwować nasze pola. Głównie też lokalizację. Jeżeli nasza cebula z siewu jest gdzieś niedaleko przy cebuli na nasiona lub przy dymce z dymki, to albo ozimej, wówczas obserwujemy praktycznie plantację bardzo, bardzo wcześnie. Najpierw oczywiście tą ozimą, później patrzymy na tą naszą z siewu. Tak naprawdę taka norma ekonomicznego, próg ekonomicznej szkodliwości, czyli w momencie, kiedy zabieg jest sensowny, wykonać sensownie, to jest od 4 do 6 osobników na roślinę. Natomiast pamiętajmy, że chodzi tutaj zarówno i o larwy, i o dorosłe, bo obie formy są szkodliwe. Natomiast w tej chwili, jeżeli się pojawią w różnych punktach pola wciornastki, to nie czekajmy, tylko bierzmy się, że tak powiem, za robotę, ponieważ mamy w tej chwili do czynienia nie tylko z wciornastkiem tytoniowcem, jak i z wciornastkiem zachodnim, którego cykl rozwojowy to jest co 3 dni. W związku z tym naprawdę sama widziałam na własne oczy, że czasami ta liczebność z dnia na dzień się bardzo, bardzo powiększa i w momencie, kiedy osiągnie wielkość, a takie bywają, proszę mi wierzyć, 100-150 osobników na roślinę, no to wtedy jest już pozamiatane. Natomiast i teraz króciutko o ochronie, co my jako NaturalCrop proponujemy. Nie jesteśmy, znaczy nie mamy typowych insektycydów, natomiast mamy fajne produkty wspomagające. Jednym z nich jest NaturalCrop SL, tak zwana krótko SLK. Jest to produkt, który dodajemy do każdego zabiegu insektycydowego, fungicydowego, herbicydowego, który dzięki swojej, między innymi dzięki swojej takiej powłoce peptydowej powoduje, że bardzo fajnie pokrywa roślinę i nie pozwala spłynąć bądź odparować insektycydowi, pestycydom. Dlatego wzmaga taką skuteczność tych środków, więc naprawdę warto. I ostatnio Spotykam się coraz częściej z takimi opiniami od producentów, rolników, którzy, ich słowami zacytuję, powiedzieli, że bardzo lubię NaturalCrop SL, ponieważ dobrze smaruje i pokrywa rośliny. Także to jest jeden z produktów, który wspomaga tutaj walkę o wciornastko, o którym mówię.
Poznaj SmartSil. Osłania od zewnątrz, intensyfikuje fotosyntezę, buduje od wewnątrz.
Natomiast drugi to jest SmartSil. Tutaj już kolega wspominał. Jest to nawóz, produkt w zasadzie mineralno-organiczny, wapniowo-krzemowy. Ja może powiem o tej osłonie z zewnątrz, którą możemy zastosować przeciwko wciornastkom, ograniczając żerowanie wciornastka, ponieważ jest to nawóz wapniowo-krzemowy. Oba te mikropierwiastki wysycają ściany komórkowe, dzięki czemu wzmacniają je. No i wiadomo, że nawet jeżeli taki wciornastek będzie miał do wyboru coś bardziej mięciutkiego, a przebijać się przez skałę, to nie będzie sobie tępił ząbków. A poza tym nawet jeżeli coś tam ugryzie, no to jednak będzie to mniejsze uszkodzenie, szybciej się zregeneruje, także szkodliwość będzie niewielka. Jeszcze tylko dodam, że dlaczego walczymy z wciornastkami, skoro on siedzi na szczypiorze, ponieważ jeżeli bardzo uszkadza szczypior, ogranicza powierzchnię asymilacyjną, w związku z tym jest problem z wiązaniem ładnych, ładnych główek cebul. Dziękuję serdecznie.